Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Jak to zrobiłeś, jak to zrobiłaś. Dzisiaj odcinek niesamowity, bo moim gościem jest, słuchajcie, lekarz dentysta, który nie ma dużego doświadczenia, który jest dwa lata po stażu. Drodzy Państwo, przedstawiam Wam Bartka Zimnocha. Bartek jest absolwentem naszego kursu Fundamenty Endodoncji. Zobaczcie, jak sobie radzi w endo. Cześć Bartek, witam Cię.
Cześć wszystkim, cześć Grześku.
Słuchaj, no co przygotowałeś dla nas, powiedz?
Witam.
Co przygotowałeś? Co za historię, jakiego pacjenta? O czym nam dzisiaj opowiesz?
Mianowicie opowiem o mojej przygodzie z zębem cztery sześć. Pewnego jednego dnia przyszła pacjentka z dolegliwościami bólowymi po stronie prawej w żuchwie. I po badaniu klinicznym i radiologicznym zakwalifikowałem te oba zęby, ząb cztery pięć oraz cztery sześć, do leczenia kanałowego. Na tej wizycie strepanowałem oba zęby, wstępnie oczyściłem komory oraz odbudowałem ząb cztery pięć do pierwszej klasy. Tutaj na, na zdjęciu widać, jaki jest efekt tego, tej odbudowy oraz tego oczyszczania. Zamknąłem te oba zęby wypełnieniem tymczasowym oraz umówiłem pacjentkę na kolejną wizytę na leczenie kanałowe. I na tym drugim leczeniu kanałowym, ze względu na to, że ząb cztery pięć był blisko zęba cztery sześć i ta anatomia cztery pięć prawdopodobnie nie byłaby skomplikowana, dlatego podjąłem się leczenia tych obu zębów na jednej wizycie. I zacząłem leczyć. Wszystko szło całkiem sprawnie i praktycznie oczyściłem dosyć szybko te oba kanały, te oba zęby, przepraszam. I gdy już miałem po raz ostatni wejść do kanału M B, ostatnim narzędziem na długość roboczą, niestety doszło do separacji narzędzia w okolicy wierzchołka na jakieś dwa, dwa milimetry. Podjąłem wstępnie próbę wyciągnięcia tego narzędzia. Niestety była bezskuteczna. Nie widziałem tego narzędzia nawet w, w świetle kanału. Wtedy postanowiłem dopłukać, przepłukać i ze względu na to, że nie mam jeszcze koncepcji, jak zakończyć to leczenie, postanowiłem, że ten ząb cztery sześć wypełnię tymczasowo, ząb cztery pięć dokończę oraz skonsultuję. Wtedy zapytałem między innymi Ciebie, Grześku, dziękuję Ci serdecznie za, za tą podpowiedź, za, za radę, co, co powinienem zrobić z tym, z tym zębem i z tym, z tym narzędziem. I przeszliśmy do kolejnej wizyty, do wizyty trzeciej. Podczas tej wizyty postanowiłem ten kanał M B wypełnić metodą squirt. Oczywiście po wcześniejszym, wcześniejszym przepłukaniu dokładnym, pełnym protokole płukania. I można by było się spodziewać, że wszystko jest ok. Zresztą, jak tutaj widzicie na zdjęciu, udało mi się przepłukać i wypełnić ten, ten kanał. Nawet widać tu paw w okolicy wierzchołka. I wydawało się, że jest, jest w porządku, to leczenie jest, jest, jest jak najbardziej ok. Ale niestety nie było się bez dodatkowych przygód. Mianowicie w kanale dystalnym podczas aktywacji płynów troszeczkę prawdopodobnie zbyt mocno przycisnąłem końcówkę ultradźwiękową i złamała się. I tu był ten też problem, że ona wpadła głębiej do kanału i nie byłem w stanie tego wyciągnąć. Próbowałem, mimo tego, że miałem bezpośredni widoczny dostęp do tego, troszeczkę nawet poszerzyłem, co widać tam na, na zdjęciu, że jest szerzej niż na poprzednim, ale niestety prawdopodobnie z troszeczkę pewnych obaw i możliwe, że braku doświadczenia nie udało mi się tego wyciągnąć, ale ze względu na to, że ten kanał był owalny i na tyle szeroki, że byłem bez problemu w stanie przejść narzędziem końcowym na pełną długość roboczą, postanowiłem, że ten kanał wypełnię omijając ten, ten złamas i zrobiłem to metodą Continuous Wave Technique. I jak widać na kolejnym zdjęciu, też się udało. Jak widać tutaj doszło do samego wierzchołka, ten, ta gutaperka oraz widać taki mały, mały paw przechodzący. Oczywiście pacjentka została poinformowana na sam koniec o zaistniałych sytuacjach i mimo tego, że można było powiedzieć, że tak naprawdę to jest dość udane leczenie, to jednak pacjentka została właśnie całkowicie poinformowana i o, o konieczności także kontroli, żeby sprawdzać, czy wszystko będzie w porządku. To tak wyglądała ta przygoda.
No powiem ci, ale poczekaj, poczekaj. Dwa lata po stażu robisz postępowanie na jednej wizycie. Właściwie gdyby nie te złamane narzędzie, to wypełniłbyś dwa zęby, trzonowca i przedtrzonowca. Widzimy tutaj anatomię tego przedtrzonowca z nastrzykniętą lateralną anatomią. Bardzo fajnie, gratuluję.
Dziękuję.
Bardzo fajny plan w sumie egzekucji tych, tych elementów złamanych w kanale korzeniowym. Ja pamiętam naszą rozmowę, jak, jak do mnie napisałeś i rzeczywiście mocno się to, to tym zestresowałeś, ale świetnie wykorzystałeś znajomość anatomii, rozumienie tej anatomii i ja ci bardzo gratuluję, bo przypadek, moim zdaniem, bardzo fajny i finalnie pokazujący, że jeżeli tylko i wyłącznie rozumie się anatomię, rozumie się, w jaki sposób należy wykonywać dane procedury, no to sukces jest praktycznie murowany.
Mm.
Tak jest. No i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Myślę, że tak. Teraz oczywiście pozostaje odbudowa protetyczna, ale to już nie temat na dzisiejszy odcinek. Bartek, dziękuję Ci serdecznie za prezentację tego przypadku. No i mam nadzieję, że będziesz dzielił się z nami kolejnymi, bo wiem, że masz troszeczkę jeszcze przypadków ciekawych w zanadrzu.
Dziękuję. Tak jest, oczywiście.
Słuchajcie, no niesamowite. Młody człowiek, fenomenalnie egzekucja, fenomenalna egzekucja planu leczenia, bardzo dobre postępowanie. Oczywiście zdarzają się powikłania, ale komu się nie zdarzają powikłania? Czy jest ktoś z Was, kto leczy i nie ma żadnych powikłań? No właśnie. Przecież wiadomo, że każdemu zdarzają się różnego rodzaju wpadki. Nieważne, czy pracujecie rok, czy trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści lat. Ważne, żeby umieć wyciągać wnioski i rozwiązywać te problemy. Tymczasem nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień o kolejnych filmach. Dziękuję serdecznie i do następnego razu.